Siema widzowie, ja jestem AjPatt, no i na wstępie chciałbym was bardzo prosić o to, abyście zostawili suba oraz łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ przyda mi się to w obecnej sytuacji, gdzie aktywność jest naprawdę bardzo słaba, a zasięgi, no dobrze by było, żeby chociaż trochę poszły w górę. Bardzo mnie to ucieszy. No i co, no kurde, gramy sobie dzisiaj na Mineplayów Skywarsy. Kurde, widzowie, długo mnie nie było, nie było mnie, nie wiem, z 7, 8 albo 9, może 10 miesięcy, nie mam pojęcia. No i kurde, gość już zabrał ity ze środka. Większość itów ze środka, nieważne. Plan jest taki, widzowie, że musimy to wygrać, żeby nie było przypału, że jestem nubiszonem po tylu miesiącach. <clears throat> Jezu, ale wolno skrzynki zacząłem zbierać, chodź tu. Chodź tu, gościu. No, masakra. Co ty robisz? Gościu. Nie no, idziesz do domu, chodź tu. Nie, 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 no nie mogę. Mineplay PvP 1.8. No i co, no jeżeli oglądacie do tego momentu, no to możecie napisać w komentarzach hashtag Mineplay, to będę wiedział, że oglądacie moje filmy do tego momentu. Chodź tu, gościu. Jezu, co za chłop. Będzie orał, dobra. Lecisz. Poleciał. No i zostało jeszcze trzech chłopa na dobrą sprawę. To będzie też taki szybki film. Chcę nagrać tylko jedną arenkę, żeby było, że po prostu żyję. Siup. <gasps> Prawie zginąłem. Jezu. Czy ja mam... O, mam. Siup. Myślałem, że mam chłopa na plecach. Dobra, nie wnikam. No i co, no kurde, lecimy szukać ostatnich dwóch typa. Kończymy to szybciutko. O, i ty mamy. Jakieś pewnie słabe. Na pewno. Co tutaj mamy? No w sumie to nic. Gdzie jest reszta typów? Bo dwójka została. Może się... Tam się jeden kampi agent. Mordo, co ty próbujesz? Co ty próbujesz? Aha. Aha. Co to było? Siup. No i został ostatni chłop. No i co, no widzowie, ja to generalnie nagrywam 31 grudnia, raczej wrzucę wam to jeszcze tego samego dnia. Życzę wam generalnie szczęśliwego nowego roku, żeby następny rok okazał się lepszym niż 2020. Trzymam za was kciuki. No i co, no lecimy już szukać ostatniego chłopa. Jest tam ten agent, chodź tu. W ogóle ja nie wiem, co jest z tymi blazami, ale one są tak strasznie powolne. Co ten gość robi? Co to było? Co to było? Mordo, wszystko w porządku? Ty, bo on mnie jeszcze zabije, on ma lepszego seta. Nie no, nie zabije. Siup.